Siema, z tej strony Glodek, a to jest SCP The Endurance. Jest to pierwszy film na moim kanale, mam nadzieję, że się spodoba. Sama gra jest mojego ulubionego twórcy internetowego Elevena. I cóż, zaczynamy od nocy drugiej, bo w pierwszej nocy nie dzieje się praktycznie nic ciekawego. Zresztą dużo youtuberów nagrywało cały ten wstęp, więc myślę, że tutaj przejdziemy sobie od razu do sedna. Odpalamy komputer, wpisujemy kodzik i lecimy z tematem. End %J wykrzyknik 4. System startuje, misiu do nas biegnie. Tą kratkę zamykamy. Nie pamiętam, czy w tej nocy już pojawia się włóczka, chyba nie. 173 tam już czai się gdzieś za rogiem. Na razie jest w tej swojej pierwszej lokalizacji, więc nie jest jeszcze zbyt groźny. Już słyszę, że ich 106 pojawia się tutaj z boku. Ze strony lewej bodajże. No, mniej więcej tak. Tak, sprawdzamy kamerę. Z 173 już uciekł, jest na holu jakimś dużym, na jakimś moście, balkonie. Zwał jak zwał. Tutaj widzicie, tak, przeszedłem już kawałeczek dalej, ale to wszystko przez to, że to jest chyba moja czwarta czy piąta czwarta czy piąta próba nagrywania tego filmu. Za każdym razem coś idzie nie tak, to za głośno mam grę, to za głośno sam mówię. No cóż, mam nadzieję, że tym razem się uda. I tak, wyłączę sobie wentylację, żeby nie zjadała mi tak dużo prądu. Tej nocy jeszcze nie będzie to jakiś duży problem z tą energią, ale jednak postaram się wyrobić sobie takie nawyki od razu. 1.7.3 ciągle znajduje się w tym miejscu. Ekran zmienia się na taki zamglony, bo zwiększa się temperatura powietrza tutaj i tyle w temacie w sumie. Więc tak, kot gdzieś tam daleko jest, misiu do nas przyszedł. Śmiało można klikać na jego nosek, na razie nic to nie robi. Mam nadzieję, że nie zmieni się to w przyszłych nocach, w kolejnych.
No i tyle chyba jak na razie. W sumie nic takiego się nie dzieje. SCP-173... Nie, 106. Tutaj się nam zakrada do pokoju. Ale na szczęście nie ma problemu z jego odgonieniem. Włączamy wentylację. 173 stoi sobie ciągle pod balkonem już tym razem. Już od dłuższej chwili temu panu mówimy stop. Nie, wydawało mi się, nie słyszałem jeszcze 106 znowu. Coś tam chyba leży na podłodze. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest jakiś pluszak czy coś, ale tutaj, o. No nieistotne. Mam nadzieję. <clears throat> Dobrze, wyłączymy sobie zasilanie wentylatorów. Nie muszą na razie chodzić, na razie nie są potrzebne. A 36% energii to jest naprawdę mało jak na trzecią godzinę. O, okej. W menu głównym było widać, że jest nowa aktualizacja. Ta aktualizacja właśnie mi się pobiera. Mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku będę miał zaktualizowaną grę. A mój internet dzisiaj jakieś śmieszne rzeczy postanowił sobie zrobić i nie działa tak, jakbyśmy chcieli wszyscy tego, tak jak ja bym chciał. Bo dosłownie, nie wiem, to jest 1 giga aktualizacji i pobiera mi się pół godziny, więc coś tu zdecydowanie nie gra. No cóż, mam nadzieję, że to tylko chwilowa niedyspozycja. Cyk i kot nam już uciekł. Jak się nazywa ten SCP? To jest SCP 860 pauza 2. 862. Myślę, że można tak na niego mówić. 860. Dobra, wyłączamy to. 15% mocy, piąta godzina. Na spokojnie chyba już teraz dotrwamy do samego końca. Raczej nic nie powinno nas zjeść. SCP-106. Nie, wydawało mi się. Kod już też nam nie grozi. O, 173 uciekł, ale jest jeszcze naprawdę daleko, więc włączymy zasilanie wentylatorów.
Na spokojnie tą kratkę zamykamy. 7% 3, 0, 3. Oho, 1, 7, nie, to jest 106. SCP-106 pojawia się tutaj, słychać go. I mamy godzinę 6. Noc zaliczona. Od razu lecimy do następnej. Myślę, że noc trzecia też pójdzie bez problemu. Chociaż zobaczymy, bo już tutaj pojawia się więcej potworów. No zobaczymy, zobaczymy. V7 UFF. Tak, pojawia się tutaj monitor. Teraz musimy grać w kółko i krzyżyk z SCP-079. Okej, pojawia się też tutaj... Nie, nie pojawia się chyba jeszcze Doktor Plaga. Dobrze, więc na razie olewamy temat. Czy sprawdzę? Nie, na razie wyłączę sobie to, żeby nie chodziły nam wentylatory. Na razie nie jesteśmy zmuszeni wentylować pomieszczenia, więc okej. Nie, nie ma tutaj 1, znaczy 173. 173 na pewno nie ma na tym piętrze, ale nie ma też doktora Plagi. Okej, chyba wystarczy. Muszę teraz szybko włączyć wentylację. Okej, tam pojawił się... Jak się nazywa ten SCP? SCP... Nie wiem, w każdym razie ten biały taki, który krzyczy i biegnie do nas, w naszą stronę. No on jest przerażający. To jest jeden ze straszniejszych SCP w ogóle. Tak mi się wydaje. Niepotrzebnie zamknąłem te drzwi. Piętro D. Wyłączamy wentylację. Pamiętamy o graniu w kółko i krzyżyk, bo no, to naprawdę źle się może skończyć. Miś już do nas tutaj prawie przyszedł. Piętro C. Mamy naszego kochanego betonowego przyjaciela. Cyk, wygrana. Okej, dobrze. O, właśnie ten SCP. Właśnie ten. Za chwilę, jak będę miał chwilkę czasu, to sprawdzę, jaki on ma numer, bo aż mnie to ciekawi. SCP-096. Teraz zaczyna nasz przeciwnik. 079. O, 106 pojawia się tutaj nam w kącie. O nie, i spadła nam ta kulka. Teraz ona będzie krzyczeć. Ona od czasu do czasu właśnie wydaje taki strasznie przeraźliwy dźwięk.
Mam nadzieję, że na razie sobie odpuści i nie będzie tak agresywna. Okej, próbujemy w ten sposób zagrać. Ciągle nasz betonowy kolega jest w jednym miejscu i to mnie bardzo cieszy. Wyłączam wentylację, póki na razie nie jest potrzebna. Kot ciągle jest na swoim miejscu. Zaznaczamy tutaj. Chcę to wygrać jak najszybciej. Mam nadzieję, że to do trzech się gra. Nie wiem, nie kojarzę, żebym z nim wygrał jeszcze. Okej, temperatura się podnosi, więc będziemy zmuszeni za chwileczkę włączyć klimatyzację. Kotek przyszedł do drzwi, musimy mu je zamknąć. Kotka już nie ma. 173 ciągle tam. Okej, mamy remis. No dobrze. Byle nie przegraną, bo przegrane tutaj kończą się chyba zablokowaniem wszystkich, znaczy zablokowaniem drzwi, zablokowaniem kamer. No i wtedy jest już po grze tak naprawdę, bo no nie możemy totalnie nic zrobić. I... O nie, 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 nie. Okej, uff. Uff. Nie możemy totalnie nic zrobić i no cóż. Okej, godzina czwarta, SCP-106 nam się tu zbliża. Temperatura się podnosi. Okej, on się chyba już chowa. Tak, chowa się. Można spokojnie, spokojnie go olać. Spróbujemy w ten sposób rozegrać to. Okej, Kitkuś podchodzi, ale jeszcze jest daleko. Tam z przodu nikogo nie ma. Cyk i wygrana. Dziękuję bardzo. Oho! Okej, dobra. Zasilanie zostało wyłączone. Powiecie też, że przegrywam, ale aha, to on wyłączył zasilanie. Teraz nie mogę wyłączyć komputera, bo misiu na nim siedzi. Jak sobie poradzisz z tym? No jakoś sobie poradzę. Piąta godzina. Damy radę. Damy radę na spokojnie. Czyli teraz w ogóle system kamer nam odpadł. Nie możemy wyłączyć wentylacji. No trudno. 13% energii. Piąta rano. Mam nadzieję, że wygram z nim. Chcę zobaczyć, co się stanie po prostu. On się wkurwi. Tak jak teraz.
No właśnie. Nie da się ciągle wygrywać? Nie doczytałem tam do końca. Wydaje mi się, że tak tam pisało. Okej. Dobrze, dobrze, nieistotne. Lecimy z rozpędu noc czwartą. Mam nadzieję, że pójdzie naprawdę dobrze, bo teraz jakby mam pomysł, już ogarnąłem, co trzeba zrobić z doktorem Plagą. Pomysł na niego jest bardzo prosty, ale jednak trzeba się mega pilnować. QC3J hashtag. Kamery włączone. To od razu sobie wyłączamy. Tutaj zamykamy mu te drzwi, ustawiamy kamerę tutaj. Pilnujemy wszystkiego. Well, temu panu od razu mówimy nie. Ładuję gierkę, ok, ładuj, ładuj. Piętro D, tutaj nie ma go. Włączamy zasilanie na chwileczkę. Tego nie chcemy. Betonowy przyjaciel jeszcze ciągle znajduje się w tym miejscu. To wyłączamy. Kotek nam podszedł tutaj. Tutaj włączamy kółeczko. Nie, jeszcze z... O! No i przegrałem. Nie, kurwa, no i znowu przegrałem. Dzień dobry. No wyłącz to, proszę. Nie? A! A! Kurczę, pomyliłem się, no cóż, zdarza się. Noc czwarta, pierwsza śmierć. Nieźle. Naprawdę nieźle. Dobrze, odpalamy od razu komputer. C4BXD. C4B, duże XD. System się uruchamia. Drzwi tu zamknięte. Od razu wyłączamy sobie zasilanie tego panu. Zamykamy te drzwi, ustawiamy się tutaj, żeby po prostu widzieć, odpalić później to piętro i zobaczyć, czy on faktycznie znajduje się tu, gdzie ma się znajdować. Znaczy, jeszcze raz. Muszę sprawdzać po prostu, czy doktor Plaga nie wchodzi do którejś z wind. Jeżeli on zbliża się do windy, muszę mu tą windę zamknąć, żeby nie przedostał się na moje piętro. Ok, jest tutaj, zamykam tą windę, ustawiam się tutaj. W ogóle bardzo podoba mi się jego animacja, jest cudowna moim zdaniem.
Okej, 106 już sobie uciekł. Wyłączamy wentylację, na razie nam nie będzie potrzebna. Patrzymy, gdzie znajduje się doktor Plaga. Okej, dobra. Ja sobie robisz? Nie, absolutnie nie robię sobie jaj. Tutaj. Czemu zużycie energii rośnie? Halo? O nie, zapomniałem wyłączyć drzwi. O, 60% energii teraz. Pierwsza w nocy. Tutaj mamy remis. Piłeczka nam tu spadła. O, dobra, doktor Plaga już też na pewno uciekł. No, oczywiście. Nie wiem, gdzie on się znajduje. Okej, czy czeka nas teraz wycieczka do Pocket Dimension? Mam nadzieję, że to wszystko zresetuje. Okej, mamy Pocket Dimension. A teraz portal znajduje się tam. Dlaczego on się tam znajduje i jakim cudem ja mam się tam dostać? To jest przecież niemożliwe. Czy ja muszę tutaj uskutecznić jakiś parkour? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale lepszego nie mam. I to właściwie absolutna cisza tutaj. Teraz tutaj, tutaj. Oj, przepraszam, uderzyłem w klawiaturę. Mam nadzieję, że nie było tego słychać. Słyszę jak... Nie, nie ma tutaj nic z góry, bo przed chwilą wylądowałem na tym portalu. Tak od góry jakby. No i nie ma go od góry, jest tylko z jednej strony tej ściany. Cały szkopuł jest w tym, że muszę się tam dostać. No jeżeli on jest tak wysoko skonstruowany, to ja fizycznie nie mam jak się tam dostać, bo po prostu nie wiem, czy to jest błąd gry, czy może ja po prostu nie umiem się tam dostać. No, trudno. Spróbuję jeszcze raz.
Spróbujmy jeszcze raz. HMWD gwiazdka. Taki jest nasz kod. HMWD gwiazdka znajduje się tutaj. Cyk, cyk, cyk. Ustawiamy. O nie. Kątem oka zauważyłem dosłownie. Dosłownie kątem oka zauważyłem tego potwora białego. Muszę wyłączyć sobie wentylację. Zaznaczamy kółeczko od razu. Nie chcę, żeby tutaj wpadła nam ta kulka, bo będzie nam naprawdę przeszkadzać w późniejszym etapie gry. Piętro E, szybko. Doktor Plaga, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurwa, gdzie ten Ta, dobra, już po wszystkim chyba. Już chyba po wszystkim, tak mi się wydaje. Nie, jest tutaj ciągle. O, świetnie, dobra, winda zamknięta. A nie, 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 nie. A, kółeczko stawiamy tutaj. Będziemy próbować to wygrać. Okej, SCP-106, nie, 173 pokazuje się tutaj w tym pokoju. Wyłączamy zasilanie. Wyłączamy zasilanie wentylatorów. Niech na razie nie chodzą. Okej, on zniknął, czyli teraz będzie się przemieszczał tutaj, wydaje mi się. No dawaj, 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 dawaj. You lose. O nie. Dlaczego nie mogę tego wyłączyć? To jest z powodu, że przegrałem po prostu? Ja nie wierzę. To jest... O. Kurczę. Dobra. Ostatni raz. Teraz pełne skupienie. 9 Y B U O O. No, zaczynamy już tą grę. Ok, kamery włączone. Od razu SCP-96, tak? Chyba tak się nazywał. Doktorowi zamykamy windę. Nie będziemy mu ułatwiać przejścia tutaj. Ok, mamy już tutaj naszą kulkę włóczki przy sobie. No cóż, mam nadzieję, że nie będzie bardzo przeszkadzała. Zaznaczamy tu na środku. To jest chyba najlepsze miejsce do startu.
Zamykamy drzwiczki, piętro E. Doktor Plaga ciągle tutaj? Nie, właśnie zmienił swoją pozycję. Nie wiem, zgubiłem go. Nie mam pojęcia, gdzie się znajduje, trudno. Tutaj trzeba wyłączyć to, zakryć się maską, żeby nas 106 nie dopadła. Dobra, powinno wystarczyć. Doktor Plaga, gdzie on jest? Nie, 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 nie. Panu zamykamy te drzwi. Ten tu ciągle nas nęka tą swoją gierką śmieszną. 106 już uciekł. Okej, ale niedaleko. Piętro E, tutaj jest na razie git. Ten ciągle tutaj nam siedzi pod nogami. Dziękuję. Na razie wygrana, okej. Piętro E. Nie widzę nic, bo już teraz jest zbyt gorąco. Okej, ten potwór uciekł. Wyłączamy zasilanie wentylatorów. Doktor Plaga znajduje się tutaj, czyli no pojęcia nie mam. Idzie do następnych drzwi. Dobra, zamknę mu te. Szybciutko tutaj się przeskoczymy, włączymy wentylację. Piętro E. Okej, idealnie. Nie, ciebie zamykamy. Tutaj muszę dać szybciutko. Misiu, nie rób mi krzywdy, weź tam siedź, gdzie siedzisz. Okej, dobra. Dobra, temu już wystarczy. Zakładamy tutaj kółeczko. Piętro D, okej, dobra, nieistotne to jest, czy wyłączę kamerę, czy ją tylko zmienię. Oby wystarczyło. Okej, wystarczyło. Włączamy tutaj drzwi z powrotem. Kółko musimy ustawić tutaj. To będzie remis. Doktor Plaga, Doktor Plaga. O nie! Kurwa! Trzecia w nocy, połowa już. Połowa. I po ptakach. Za to zobaczycie tą świetną animację. Tak bardzo podoba mi się ta animacja. Te jego oczy czerwone, pomarańczowe. Mega fajne. Dobrze, no chyba na dzisiaj wystarczy. Na ten odcinek wystarczy. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Mam nadzieję, że mój komentarz nie był zbyt rzadki i głupi. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już w zaktualizowanym SCP The Endurance. Na razie.